Cześć, witamy Was na naszym kanale. Dzisiaj mam dla Was unboxing, czego Wy już wiecie, bo jest w tytule, ale ja nie wiem, ponieważ dostaliśmy od przyjaciela wielki, olbrzymi karton, który powiedział: nie powiem Ci, co tam jest w środku, zrób sobie unboxing. Zaciekawiło mnie to strasznie, więc mówię, no dobra, no zrobimy, tak? Eee, ja mam kilka typów. Nie chcę mówić, bo nie chcę wyjść na no, niedouczonego R C maniaka, który nie wie, co jest teraz na topie i w ogóle. Eee, no. Także tak. Jak widzicie, karton jest wielki. Jest ciężki jak diabli. Stoi u nas, myślę, że tak z półtora tygodnia, jak nie dłużej, i się na niego codziennie patrzyłem i zastanawiałem się, co tam jest. Podobno tutaj jest nazwa tego modelu, ale nie wolno było mi zerwać tej taśmy. Więc okej, teraz przed kamerami biorę nóż w rękę i otwieramy. Myślę, że od góry zajrzymy. Co my tu mamy? Ha! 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 Tak myślałem, tak myślałem. No. Czekajcie, odwrócę go, żebyście zobaczyli. O Jezu, zaraz to wyciągniemy. Ale tak, jest to model H G P czterysta osiem. Można powiedzieć, że totalna skalowa replika amerykańskiego wozu bojowego Humvee. No dobra. Wyciągnę go z tego dużego pudła i zaczniemy go rozbierać dalej. Tadam! No powiem tak. Widziałem już go na Offmanii i zrobił mega wrażenie, ale teraz będziemy mogli go obejrzeć w ciszy i w spokoju, bo wiadomo, jak to jest na takiej dużej imprezie, każdy chce zobaczyć. Hmm. Co ciekawego, producent podaje, że jest to jeden dziesięć. Faktycznie kilka osób liczyło i on jest bliski jeden dziesięć. Nie wiem, która to jest wersja, bo wiem, że są dwie wersje. Jedna z systemem dźwiękowym, druga bez systemu dźwiękowego. To zobaczymy, jak już go otworzę, bo nie widzę, żeby cokolwiek było gdzieś opisane. Może gdzieś z drugiej strony pudełka, ale powiem szczerze, ciężki jest jak diabli. Nie wiem, czy on waży z sześć czy ileś kilo. Zaraz przyniosę wagę, jak go wyjmiemy, zobaczymy.
Zobaczcie na aparaturę. To jest, jak się nie mylę, szesnastokanałowa aparatura. Tak, szesnastokanałowa aparatura drążkowa, więc większość ludzi będzie, będzie na pewno w szoku, jak tym sterować. Nie jest łatwo, ja już miałem okazję jeździć modelami tego typu na drążkowych i było fajnie. Okej. Tak to wygląda po prostu. Mamy standardowo zwykły silnik szczotkowy, yy, układ dyfrów, gdzie z tego co wiem można je zablokować, tylko niestety trzeba je rozebrać, włożyć jakiś pin i wtedy mamy zablokowane, bo przychodzą z tego co wiem jako odblokowane. Dwubiegowa skrzynia biegów, wszystko jest metalowe. Mm, bardzo ładne yy, bidloki, ale z tego co wiem plastikowe, to muszę sprawdzić. Rama genialnie odwzorowana, po prostu wygląda rewelacyjnie, cała jest metalowa, wszystkie wahacze, wszystko jest metalowe. Większość karoserii jest metalowa, w sensie konstrukcja ramy, tak jak tutaj widać. Zresztą wszystko będziemy dokładnie oglądali, ile nam się uda. I co jest najfajniejsze, on ma prawdziwe zwolnice, tak jak Hummer, e, przepraszam, Humvee wychodzi na zwolnicach. No dobra. Ja nie wiem, ja jestem w szoku i ja już chciałbym się dostać do środka. Niestety część rzeczy już o nim wiem i na przykład znajomy mi mówił, że jak otwierał pierwszy raz ten karton i tak patrzy się na to, mówię, kurczę, no jakaś rączka, o co chodzi? No dobra. Otworzymy, zobaczymy. Czekajcie, żebym nic nie uszkodził. Tu jeszcze trzyma taśma. Ten model przyjeżdża do nas w wielkiej skrzyni. I normalnie tak to wygląda. Powiedzcie mi szczerze, czy widzieliście kiedykolwiek model e, skalowy, wyprawowy, który przychodzi tak zapakowany? No po prostu to jest coś niesamowitego. To jest wszystko na magnesie. Czekajcie, muszę delikatnie odsunąć. I tak to wygląda w środku. Ładny kolor. Mamy aparaturę szesnastokanałową.
która wygląda tak, że standardowo tutaj mamy pewnie gaz, hamulec, tutaj możemy zrobić lewo, prawo, bądź tutaj będę musiał zobaczyć, nie wiem czy ja, czy już właściciel, ale masz, od groma jest tego. Eee, nawet nie wiem, od czego jest połowa rzeczy. Zobaczymy. Będziemy czytać instrukcję, może wszystko, może się dowiemy. Ok. Teraz jak go wyjąć, żeby go nie popsuć? Wiem, że Bartek go wyjmował jakoś tak... No właśnie. <laughs> Bo tu nie ma gdzie ręki włożyć, żeby go złapać. A to waży, naprawdę waży. Powinna być taka linka przez środek przełożona, żeby go wyszarpnąć. Dobra, czekajcie. Wezmę go na razie na bok. Tak. Może wyjmę wszystko z pudełka i zaraz zobaczymy, co tu jest. Czyli po prostu wyciągnę na razie na bok. Odłożę wielkie pudło. Odstawię model, który naprawdę waży swoje. Dobra, zanim się dobierzemy do modelu, zobaczmy, co dostajemy w zestawie. Podstawowo klucze, dwójkę, dwa i pół i półtorak. Tutaj powinienem powiedzieć podstawowo klucz do kół, <laughs> bo to jest dodatek naprawdę maksymalnie elegancko zrobiony. Trytytki, taśmę dwustronną, dwie dodatkowe nakrętki, jakieś śrubki. Dalej. To jest, z tego co wiem, mocowanie karabinu. Karabin mamy tutaj. Wszystko jest jakoś tak dziwnie poklejone. Poczekajcie chwilę, może mi się to uda pozbyć tej taśmy. O. Delikatnie, żeby nic nie zepsuć. Chociaż z tego co wiem, karabin nie jest y, bardzo delikatny, bo przeżył już jedną czy dwie rolki u kolegi. Mówię, nie wiem, czy kiedyś wspominałem, ale ja ogólnie fanem y, pojazdów wojskowych nie jestem, więc gdybym posiadał tego Hummera, to raczej ten karabin by leżał gdzieś schowany. Ale no powiem szczerze, razem z tą podstawką nawet nie mam pojęcia, jak to się montuje. Podejrzewam, że jeszcze brakuje jakiegoś ele- elementu. Myślałem, że to może być ta część tego elementu. Eee, wygląda to naprawdę wszystko fajnie. Dobra, co mamy dalej w tej strasznie zaklejonej siatce? Dostajemy kabel do ładowania najprawdopodobniej aparatury, ponieważ widzę na zewnątrz, że ma wejścia na U S B. Smyczkę.
I jakieś drobiazgi, które pewnie się dowiemy później, czym są. Dobra. Odkładam na razie wszystko na bok, żeby nic nie pogubić. I przechodzimy do zabawy samym modelem. Pierwsza rzecz. Opuszczany zderzak. I to jest chyba jedna, jedyna rzecz, która mi się w tym modelu nie podoba. Model jest cały, tak jak mówiłem, tutaj wszystko jest metalowe. Dach jest metalowy, tutaj drzwi są plastikowe, z tego co pamiętam. Maska chyba też jest plastikowa, ale ten zderzak mógłby być też metalowy. To jest plastik. Okej, dobra, on jest mięciutki, więc w trakcie jazdy po terenie po prostu nam się ugnie i tyle, ale myślę, że to dałoby to trochę więcej realizmu, gdyby był stalowy. No ale trudno, nie jest, nie przeszkadza mi to. Zobaczcie na te malutkie szekle. Bałbym się do nich coś przyczepić, ale wyglądają po prostu rewelacyjnie skalowo. No, no po prostu niesamowite. Okej, to teraz zajrzyjmy pod maskę. Tutaj mamy z boczku zaczep. Jeden, drugi z drugiej strony dokładnie tak samo. I tadam, otwieramy maskę jak w prawdziwym. Widzimy atrapę silnika, którą można ładnie pomalować i naprawdę będzie robiła niezły efekt wow. A pod spodem, czekajcie, mamy miejsce na elektronikę. Tak, tu mamy chyba silnik. Nie, tu mamy silnik. To wygląda, jakby bateria była podłączona do niego. Ciekawe. Rozepnę na wszelki wypadek, jeżeli faktycznie jest bateria. Zobaczcie na odbiornik. Coś takiego w modelu trialowym niespotykane. Co jeszcze widzę na pierwszy rzut oka? Z tego co wiem, regulator nie jest najlepszej jakości, nie ma chyba nawet drag brake'a, ale no kurczę, tak czy inaczej. To jest model redukcyjny moim zdaniem, to więc można im to wybaczyć. Tak jak mówiłem, zawieszenie jest w pełni odwzorowane. Czekajcie, spróbuję zamknąć maskę i pokazać Wam zawieszenie. Tylko że naprawdę ciężko go utrzymać, żeby nic mu nie zrobić. O, zobaczcie, jak to wygląda pod spodem. To wychodzi nam rura wydechowa. Idzie do tłumika i tu mamy wyjście, tak? To jest najprawdopodobniej wyjście z drugiej strony, do, do, o, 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 znaczy od, od drugiej strony silnika. Całe zawieszenie, tak jak mówiłem, jest na zwolnicach. Wszystko chodzi elegancko. Układ skrętu ma, tutaj jest przyczepiony do serwa. Tutaj mamy drugi, drugi orczyk, który jest zamontowany do podwozia, żeby wszystko razem równo chodziło.
No, wygląda rewelacyjnie. To, jak wygląda ten zawias, to jest wszystko aluminiowe. To jest wszystko aluminiowe. Nawet mamy, tak jak w prawdziwym dyfrze, chłodzenie dyfra, tak? Czekajcie, zobaczcie od przodu, jak ten dyfer wygląda. No po prostu... Gdyby te sprężyny się tak nie świeciły, to bym mu dał normalnie dziesięć na dziesięć za skalowy wygląd, tak? W tej chwili ma dziewięć i pół. A, tak, tak jak mówiłem. Otwarte mamy dyfry. Ale jest podobny sposób zablokowania. Nie jest to trudne. Drzwi są... Czekajcie. Drzwi są otwierane. Zobaczcie, to jest klameczka. Tutaj ją się cyk i tu widać. I cyk. Tu nam się chowa ten element. Po prostu niesamowite. Niestety nie brakuje nam otwieranych szyb, tak? Wnętrze, jak to w Hummerze, w Humvee, przepraszam, jest spartańskie i w ogóle, ale tu mamy gumowane siedzenie, gumowane oparcie. Całe tam wnętrze jest po prostu masa, masa elementów, które można pomalować, poprawić, przerobić, żeby wyglądały jeszcze lepiej. Po prostu no, wygląda to niesamowicie. No i dobra, przechodzimy powoli do tyłu. A, oczywiście tak, można drzwi zdjąć. Tutaj mamy cztery śrubki, odkręcamy, odkręcamy zawiasy i mamy zdjęte, zdjęte drzwi. Tył jest śmiesznie blokowany, bo tak mamy takie malutkie zapinki. Po prostu je wypinamy i otwieramy tylko dół. Ale teraz patrzcie na to. Nie wiem, czy to też zadziała w nowym modelu, ale powiem tak, u Bartka zadziałało to lepiej. <laughs> Może dlatego, że już było trochę wyrobione, ale po prostu podjeżdża, podjeżdża do góry samo praktycznie. No i w środku mamy jeszcze jeden karabin. Stojak chyba do karabinu, jak się nie mylę. To oczywiście jest przyczepione na stałe. Nie wiem, czy przyklejone, czy przykręcone od dołu, to trzeba by zobaczyć. No i ta wielka skrzynia, którą moglibyście dowiedzieć, co to jest. To jest miejsce na baterię. I tutaj wchodzi normalnie dwueska. Także mega. Oczywiście ktoś zaraz powie, że bateria jest za wysoko, że model się będzie przewracał. No i co z tego? <laughs> Ten model wygląda tak rewelacyjnie, że nie patrzymy na niego pod kątem modeli wyprawowych, tylko patrzymy jako model typowo redukcyjny, który na dodatek jeszcze jeździ. Dobra. Eee, bo to się zamykało tak z gracją.
<laughs> No tak jak mówiłem, oglądanie na dużej imprezie powoduje, że nie wszystko się pamięta, bo się na wszystko patrzy. Cała góra jest ruchoma. To jest gniazdo karabinu. Nie będę go teraz podpinał, ale tu mamy możliwość otworzenia. To się jakoś tak ładnie składa i podejrzewam, powinno tak stać, żeby od razu być osłoną. Tu mamy miejsce na gniazdo. No i montujemy cały karabin. Tak jak mówiłem, to jest wszystko ruchome, więc jakby się uprzeć, na pewno dałoby się tam zamontować w jakiś sposób, w jakiś sposób serwo czy silniczek, żeby to się ruszało. Mamy szesnaście kanałów do, do, do obsługi, więc możemy się bawić. No nie wiem. Co wy powiecie na ten temat? Zobaczcie w środku. Czy on nie wygląda po prostu rewelacyjnie? Nawet się kierownica kręci. No niestety kierownica nie kręci kołami, ale jest po prostu bajecznie piękny. Nie wiem, czy... A, nie, nie zauważyłem, żeby miał ten zestaw dźwiękowy. Jeszcze raz zajrzymy pod maskę, tylko tak trzeba pamiętać o lusterkach. Bo z tego co wiem, zestaw powinien być pod maską, ale chyba go nie ma. Więc wygląda na to, że zestaw dźwiękowy będzie trzeba dołożyć i tak samo chyba pełne oświetlenie trzeba będzie dołożyć. Bo jak widzicie, tu wszędzie miejsce na klosz, znaczy są miejsce, są miejsca wszędzie na diody, a trochę tych światełek będzie w nim do zamontowania. Ja jestem w szoku. Jak to jest wykonane, jak to jest zrobione. Na pewno wiecie, kto już ten model u nas ma. Wiecie, że R C Killer jeździ modelami bardzo hardkorowo. Więc on już go przetestował i wiemy, że ten model daje radę. Jedyne co to uszkodził dyfer, ale jak sam powiedział, żaden inny model by tego też nie wytrzymał, więc, więc myślę, że to taki drobiazg. Także tak, no myślę, że no nie jest to model typu Axial, którego weźmiemy na, na W S W i będziemy po prostu yy, katować na skałach. To jest raczej model, którym przejedziemy się raz na jakiś czas na spotkaniu z podobnymi mu modelami. No wyobraźcie sobie tego Hummera, kilka skalowych Toyotek i, i mamy piękne, realistyczne spotkanie. Hmm. No, brak mi słów, tak? Myślę, że jakbym się miał jeszcze czegoś przyczepić, to wycieraczki mogłyby być aluminiowe i mogły troszeczkę lepiej być zrobione, ale kurczę, no to już jest drobiazg. No i jest sztywny, ale Bartek mówi, że w czasie jazdy ten zawias naprawdę pracuje, bo tak jak mówię, model jest ciężki. Tutaj się nam zaraz pokaże, ile waży. No. Dobra, chyba nie będę przedłużał, no bo ja tak mogę o nim jeszcze kilka godzin gadać.
No nie mogę się doczekać, kiedy zostanie on uruchomiony i będziemy mogli nim pojeździć chociaż chwilę. Okej. To ja Was opuszczam. Obejrzę go sobie jeszcze sam na spokojnie. I do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się, cześć.